Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Zauważyłem, że na moim kanale brakuje jednej podstawowej rzeczy, a mianowicie takich zwykłych, prostych bitewek, zwykłego, podstawowego gameplayu. Także dzisiaj bitewka Leopard 2 PL. O, mamy już pierwszego zawodnika, T90. Chyba o mnie wie. O, gościu próbuje... O, ciekawe. Dobra, mamy to. A, jeszcze jedna T90 tutaj z tyłu. Albo z dołu, albo z góry. Gdzie ona jest? To... Dobra, jest u góry. Jest u góry. Gościu chyba o mnie nie wie. Raczej nie. Tak, on nie jest w ogóle zainteresowany nawet mną. Może jakby... Nie. Nie. Tak, to nie wejdzie. No, teraz gościu chyba się zainteresował mną, ale oberwał, więc może go sobie tak powoli rozmontujemy. Na razie lufa. A teraz już gościu tak naprawdę dostaje od boku i żegnamy się. No, a z tego co widzę, nasi już przegrywają, także mamy... No, nie O, tam mamy dwa pojazdy. T80 i coś tu jeszcze przejechało. Dobra, to już zginęło. Tak. Leopardem 2 PL nie ma co szarżować. Ten pancerz kadłuba jest słaby. Jeszcze mamy BRDM, chciałem powiedzieć. BMP. Ta. BMP próbowało. Niestety. Chciało się mnie zaskoczyć, ale się nie udało. O, mamy jeszcze T80 jedną. A, się zrobiło ich sporo. Naprawdę bardzo dużo ich to atakuje. O, za plecami coś jeszcze lekkiego jedzie. Oj, oj, oj. Dobra, to nie było chyba do mnie. 2S Sprut, znaczy się 2S25 to jest albo coś takiego. O, coś tu jeszcze po mojej lewej. T80 i kurczę, jest ich tu dużo. Tu jest ich naprawdę sporo. Dobra, wystrzelił, a T72 jeszcze.
No naprawdę. Ach, no jak zwykle. Samolot. Jak zwykle. Ale 8 celi, jest git. Mamy jeszcze jedno zapasowe użycie. To sobie wskoczymy jeszcze raz. Leopard 2 PL jest naprawdę... No oczywiście team to już nie żyje, <laughs> no bo po co? Więc większość osób już wyskoczyło po pierwszej śmierci, więc to jest standardowo. Dla mnie to powinno być tak karane. Jak ja bym robił tą grę, to bym zrobił tak, że jeżeli wychodzisz po pierwszej śmierci, to ten zestaw zostaje zablokowany ci na godzinę. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne, ale z drugiej strony to tak niszczy rozgrywkę ludziom, że no cóż, kara powinna być sroga za to. Nie chce ci się grać, nie graj. A jak masz wychodzić za pierwszym razem? Dobra, nie chcę tam się pchać tak od razu. O, coś tam jest? T80, nie, T90. A w zasadzie to już jest po bitwie, więc tutaj za bardzo nic nie zrobimy. O, kurczę. Zobaczyłem go na minimapie, ale za późno. Raczej już się tutaj nic nie... O! Trzeba jeszcze trafić. <laughs> Dobra, to już jest po bitwie. Dobra, i druga bitewka. Tutaj mamy Siwiersk 13. O, mamy coś tam? Czy to była Arieta? Chyba to była Arieta, która odbiła od boku 500 mm. <laughs> Co tam? Co tam tylko 500 mm sobie odbić? Takie tam. <laughs> Dobre. Także brawo Gaijin. Tak powinno być. No cóż, szukamy dalej. No jak widzicie, bitwa się dziwnie rozkłada, bo z jednej strony jesteśmy pod ich respem już, a po drugiej stronie oni mają tak naprawdę dwa punkty przejęte. Coś tu słyszę. A, tutaj jedź, dobra. Widzę, widzę, widzę. Ale on przejedzie i go nie... Tak, uciekł mi. O, jeszcze coś po prawej jest. Ja tutaj jeżdżę, a typ mnie w ogóle nie słyszy. Okej. Arieta, kolejna. No nieźle, ale ta Arieta, która od boku dostała ponad 500 mm. No i co? I przeszło od tak. Znaczy w sensie nic nie zrobił. O, Abrams? Tak, jedzie tu Abrams. Abrams Babrams, jak to mówi kolega z Discorda. Fire, pozdrawiam. Jak to będziesz oglądał. Babrams, wyjeżdżaj. Dobra, układ napędowy wjeżdży, to już nic nie zrobisz. Chociaż kombinujesz, no to cię dobijemy. Będzie spokój. O, jeszcze A10 tam leci.
Dawaj, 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 do filmu. A, weszło, weszło. Pięknie. Jeszcze tylko spadnij, gościu, i będzie git. Mamy to. Weszło w A10. Coś tu słyszę? Nie, wydawało mi się, dobra. Zaraz pewnie jakiś samolot po mnie przyleci. Dałem sobie łapę uciąć. Ja cały czas tylko właśnie ginę od samolotów. Rzadko kiedy ginę od czołgu, a ciągle ginę od samolotów, helikopterów. To nie jest gra pancerna, to jest gra lotnicza. Tylko wy jeździcie w czołgu, a wszyscy inni latają i was miażdżą. To jest trochę niedorzeczne, bo to powinno być mniej więcej stosunek 70 do 30, albo nawet mniejszy, bo więcej osób gra czołgami niż samolotami. No ale dobra, nie ja tworzę tą grę, ja mogę tylko komentować. Coś jakbym A dobra, jest. Słyszałem coś, ale nie byłem pewien co. Tylko że ten gościu dostał, ale dalej może być groźny, to po niego trzeba będzie pojechać. Tylko słyszę coś jeszcze. Słyszę Abramsa. Słyszę Abramsa i on gdzieś jedzie w tą stronę. No i teraz pytanie. Po jednej stronie mamy Lajcika, po drugiej Abramsa. Dobra, gościu nie trafił. Pięknie. Oj, o, będzie blisko. Dobra, nice. I Abrams. Abrams mnie goni. Abrams mnie goni. Panie Abrams, nie goń mnie. Zostaw mnie w spokoju. Dobra, mamy to. Mniej więcej czysto jest już pod ich respem. Tylko teraz te samoloty są troszkę denerwujące. O właśnie. Jakaś F-15 mnie już prawie dorwała. Na szczęście tylko gąsienica. Jak na razie. W ogóle jak oceniacie mój kamuflaż na Leopardzie 2PL? Taki wam może wypaść ze skrzynek tych nie eventowych, tych skrzynek, które można sobie kupić z rynku. No, jakby nie był ślepy, to też byłoby ok. No, to się ogląda wiadomości. Pamiętam za łebka u moich dziadków właśnie takie było. Nie pamiętam w której telewizji, ale były takie właśnie dźwięki i rozpoczynały się jakieś wiadomości. O, coś tam było. Coś tam przejechało. Chyba HSTVL, ale pewności nie mam. Jakieś takie właśnie małe coś. Nie wiem, wycofam się może i on sam przyjedzie do mnie.
Tak, to HSTVL był. Chyba dalej mnie nie widział. Zawsze mam pecha z tymi HSTVL-ami. Strzelam do nich i robię im na tyle jakieś tam uszkodzenia, ale i tak mnie zabijają. Także nie wiem, mam pecha. Ale teraz postaram się to nie spaprać. <laughs> Dobra, spaprałem. <laughs> Nie, teraz, dobra, zostaw mnie. No nie, po lufie dostałem, dobra. Słabo. Mamy zapasowe użycie. To jeszcze raz sobie wskoczymy. Aha, dostałem w ogóle nie od niego, tylko od Otomaka. Niech i tak będzie. Bitwa jak zwykle w plecy. Ej, w ogóle też tak macie, że wam się długo ładują kamuflaże i tekstury na sam początek bitwy? Okej. Śmigłowiec. Gościu nawet z respa nie wyjechał. Pięknie. Tak powinno być. Respicie się od razu, giniecie. Po co to jeździć? Benzynę tracić, paliwo, prąd. To wszystko kosztuje. A tak, wyjeżdżasz, giniesz. I kolejna bitwa. I tak to się powinno kręcić. Bezsensowne jeżdżenie, szukanie przeciwników. Dobra, na respie na pewno jest tych dwóch ziomków, co mnie poskładali. Pelota i HSTVL. Więc może uda się ich dorwać. Nie widzę ich. Słyszę? Dobra, o. <laughs> Gepard się nie cyrtoli. Ja tam boję się wyjechać, a ten wjechał jak w masło. Pięknie, Gepard. Pięknie, naprawdę. Szacunek. Szacunek ludzi ulicy. Ja nie będę jechał na punkt, bo dam sobie łapę uciąć, że zaraz ktoś będzie z ich respa jechał tutaj, więc będziemy mogli bronić tego Geparda i punktu. Taki jest plan. Może coś z tego będzie. Zobaczymy. Fajnie jakby Gepard się nie ruszał, bo zagłusza wszystko. Nie wiem, z tyłu. O, coś już słychać, tak. No i właśnie. Już coś tam słychać z tyłu. Więc zaraz coś tu pewnie przyjedzie. Automatic. Ta, słychać. Jedzie coś. Coś w stylu Leoparda? Może jakaś Arieta albo coś w tym stylu też.
Jedzie Leopard 2 HU, czyli 2A7. No, to był ciężki zawodnik, ale jak strzelacie w taką przednią półsferę czołgu, czyli w okolicach kierowcy albo troszkę za nim, patrząc się w stronę właśnie reszty załogi, to powinno się wyłączyć go na jeden strzał od boku. Wiem, że często ludzie mają z tym problem, strzelają z boku do Leoparda i zabijacie dwóch członków, czasami jednego i tyle, po czym on się obraca i was zabija. Właśnie trzeba strzelać w okolice tuż za kierowcą. To tam powinno wejść tak, że zabijacie właśnie i kierowcę, i przynajmniej jeszcze dwóch, trzech członków załogi tak bez problemu. Nie wiem, jechać dalej bez sensu tak naprawdę i tak jest po bitwie, już nasi się nawet nie respią za bardzo. Wszyscy już praktycznie zginęli. No, jak zwykle bitwa przegrana. Także standardowo. Nie wiem, parę dni temu miałem taką super sesję na tym pojeździe. Nie wiem, z 10, z 15 bitew pod rząd to były same zwycięstwa i cały czas czołówka w tabeli. Tam pierwsze, drugie, trzecie miejsce bez problemu. A dzisiaj, żeby zrobić parę killi, to jest <laughs> naprawdę taki problem, żeby w ogóle nagrać te materiały, to był duży problem. Nie wiem, z czego to wynika, że po prostu dzisiaj grają bardziej pro gracze, bo chyba tak jest, że po robocie, po 16 siadają sobie właśnie ludzie i grają bardziej na chillu, trudniejsi zawodnicy. A w tygodniu, w sensie na weekend, to grają wszyscy, grają dzieciaki, grają mniej doświadczeni i bardzo często łatwiej im się gra w weekend niż w tygodniu. Jaki jest morał z tego? Taki, że w tygodniu jest więcej zestresowanych ludzi, którzy muszą się odstresować w War Thunderze. Tak wiem, dobry żart. Odstresować się w War Thunderze. To coś słyszę. A jest, dobra. Adac się zgubił. No dobra, i to by było na tyle w tym materiale. Dzięki, że byliście i do następnego. Cześć!